Ciebie jakiś moment świętowania, jakaś impreza rodzinna, jakieś wydarzenie, czas z bliskimi. Przyjdzie taki moment poczucia bezpieczeństwa. Możesz świętować jakiś nowy etap w Twoim życiu. Może tutaj chodzić o Twój dom, o Twoją wspólnotę, rodzinę. Przede wszystkim będzie tutaj harmonia w relacjach, taki spokój po jakimś wysiłku. Pamiętaj, żeby w najbliższym czasie nie zaniedbywać siebie, żeby nie być zbytnio zaborczym i nadmiernie kontrolować różne sytuacje. Ktoś wobec ciebie może być zbyt nadopiekuńczy, może to chodzić o Twoją matkę, partnerkę albo jakąś y, bliską y, dla ciebie y, kobietę. Pilnuj też harmonii, żeby była równowaga, bo przyjdą do ciebie nowe możliwości. Kontakt z zagranicą, jakaś osoba, którą poznasz online, gdzieś, która mieszka daleko od Ciebie, ale przede wszystkim idą nowe możliwości, poszerzenie horyzontów. Zobaczysz też pierwsze efekty działań swojej pracy, ale warto by tu było być otwartym na świat i zaufać procesowi, w którym jesteś na ten moment. Możesz się zastanawiać nad wyjazdem za granicę, nad, nad przeprowadzką za granicę, gdzieś dalej. Ale też widzę tutaj mm, możliwości współpracy, wzrost jakiegoś potencjału, mm, poszerzenie swojej na przykład firmy, umiejętności gdzieś poza granicę Polski, mm, jakaś praca online. To Ci przyniesie pełne spełnienie emocjonalne i taką radość z tego, co udało Ci się uzyskać, satysfakcję, przyjemność, też radość. Ale uważaj tutaj, żeby nie zapominać o wdzięczności. Uwaga też na nadmierne nadużywanie alkoholu, bo to mogą być przez to niemiłe sytuacje. Masz się skupić na rozwoju, na tym, żeby działać, bo sytuacje bardzo tutaj przyspieszą. Mogą być tutaj telefony, szybkie ruchy, przyspieszenie różnych wydarzeń. Bardzo ważna będzie komunikacja, działanie, podróże i też impulsy, które tutaj będą do Ciebie przychodzić, to wykorzystuj to, bo to będzie dobry moment. Będą tutaj bardzo mocne, dynamiczne zmiany, które warto wykorzystać. Możesz gdzieś jechać, przemieszczać się, kontaktować się bardzo dużo mailowo, telefonicznie z kimś, coś załatwiać. W całych tych wszystkich sytuacjach masz być osobą pewną siebie. Masz w sobie bardzo dużo magnetycz-, magnetyzmu i takiej twórczej mocy, więc skupiaj się na swojej niezależności i bądź osobą autentyczną, inspirującą, więc działaj tutaj, wykorzystaj swoje atuty do tego, żeby osiągać to, co potrzebujesz, bo to będzie bardzo dobry czas dla Ciebie.